Witam Was, moje drogie barany, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na nowy tydzień dla Waszego znaku zodiaku. Temat pracy, ogólnie to, co w tygodniu się pokazuje i karta na uczucia. Równocześnie, jak zawsze podkreślam, <laughs> wiem, że czasami do znudzenia, ale czytanie jest ogólne, więc musicie brać to pod uwagę, że nie będzie to z Wami wszystkimi rezonowało. Nie wszystkie informacje tutaj, które będą być może zawarte, jakby odnajdziecie w Waszym życiu, więc to jest jak najbardziej normalne. Tu nie ma żadnych informacji typu wyrocznia i trzeba się tego trzymać i dostosowywać do tego w 100%. Bierzcie tylko to, co dla Was najbardziej jest potrzebne, przydatne, więc tyle ku wstępowi. Temat pracy dla tej pierwszej grupy, czyli te osoby, które są w układach różnego rodzaju. Macie, moi drodzy, 5 buław, czyli jest bardzo intensywnie w tej pracy pokazana energia, kiedy no, nie będziecie się nudzili. Równocześnie są pokazane osoby, które też mogą nie ułatwiać Wam jakichś spraw. Możliwe, że tutaj wyniknie zbyt dużo opinii na jakiś temat i będzie trzeba troszeczkę tutaj odpuścić, dlatego że mamy ósemkę kielichów, więc to jest taka karta, kiedy trzeba no, poszukać jakiegoś innego rozwiązania, bo być może do tej pory szliście jakimś jednym szlakiem, jednym schematem, a teraz warto by było tutaj w związku z tym, że nie uzyskujecie cały czas jakiejś satysfakcji, trzeba jakby wyjść troszeczkę poza ten bezpieczny, jak to się mówi, no, okręg, tak, w którym wy się znajdujecie, czyli przekroczyć tą barierę bezpieczeństwa waszego, w którym się tak dobrze czuliście, po to, żeby znaleźć tą satysfakcję. Więc jakby wychodzimy z czegoś po to, żeby jakby zacząć się rozwijać troszeczkę, poszukać, sprawdzić, co jeszcze ten los dla was ma przygotowane. Nie zamykać się, być otwartym na nowe rzeczy i na pewno nie upierać się przy niczym, bo ta karta pięciu buław właśnie pokazuje, że ktoś jest niesamowicie uparty, obstaje przy swoim i nie odpuszcza, ale wy jakby tu jesteście w tej energii, kiedy idziemy, szukamy czegoś więcej, czegoś dalej, coś, co nam pomoże tutaj w jakiejś konkretnej sprawie, więc Królowa monet, którą tutaj też macie, pokazuje już taką właśnie bezpieczną sytuację, bezpieczną atmosferę, kogoś bardzo zaradnego, kogoś, kto jest zadowolony z tego swojego małego nawet świata czy biznesu, dlatego że jakieś efekty jednak ten biznes Wam przynosi, czy jakaś, nie wiem, jakaś sprawa, której się po prostu podjęliście. Bardzo dobra karta, jeśli chodzi o materialne tematy, o ogólne zadowolenie takie no, osoby, która już jakby zdobyła co nieco i nauczyła się czegoś dzięki swojej inteligencji, dzięki swojej ciężkiej pracy, ale no, opłacało Wam się tutaj na pewno. Jesteście w tym tygodniu, czy będziecie w tym tygodniu zadowoleni z Waszych osiągnięć, więc bardzo fajna karta i to Was jeszcze do tego równocześnie nie będzie zatrzymywało w pójściu dalej. Mamy kartę Asa Monet, która mówi konkretnie o tym, że ruszamy, działamy, są nowe propozycje, nowe oferty. Dla osób, które szukają nowej pracy, tu jest też szansa na uzyskanie jakiejś właśnie fajnej, konkretnej oferty i wejście w jakiś układ. Macie świetną wymianę tutaj jakąś pokazaną też w szóstce, pod spodem, w szóstce kielichów, kiedy jest jakaś oferta, jest jakaś nagroda, coś do Was tutaj przychodzi, na co czekacie od dawna, także bardzo fajne karty w temacie pracy, no ale trzeba zawalczyć tutaj o coś, bo konkurencja jakby nie śpi tutaj, wiecie dobrze o tym i no i troszeczkę będzie trzeba tutaj jakby wyjść z jakiegoś rodzaju chaosu, który się być może stworzy tutaj w tym środowisku pracy właśnie w tym tygodniu. Dalej to, co macie pokazane, wiecie co, macie Królową Mieczy i kolejnego Asa Monet, więc tutaj bardzo możliwe, że poprzez jakieś urzędy, poprzez jakieś, nie wiem, osoby, które są typu księgowe, nie wiem, no tu się nam kobieta pokazuje i to taka, która jakieś decyzje wydaje, czyli może być tak, że z jakiegoś powodu dostaniecie tutaj pozwolenie na coś, coś, co otworzy Wam właśnie drogę do jakiegoś nowych perspektyw, kiedy będziecie mogli zamknąć tą waszą przeszłość i wejść w coś zupełnie nowego, więc tutaj też są wasze decyzje pokazane. Mamy kartę śmierci, więc tutaj jest na nowo jakieś wejście w jakiś nowy rozdział w waszym życiu. Wiecie co, Królowa Mieczy to jest taka często energia, kiedy możliwe, że macie kogoś obok siebie, kogoś, kto się opiera na jakimś realnym otoczeniu, środowisku, realnym myśleniu konkretnie. Możecie to być wy oczywiście jak najbardziej, ale jest tutaj powiedzmy ktoś, kto może wam tutaj dać jakąś konstruktywną, bardzo krytykę, jak to nie brzmi niefajnie, ta krytyka może Was tutaj naprawdę ambitnie pobudzić do jakiegoś działania, bo as monet i macie dodatkowo tutaj na te karty asa mieczy, który mówi o tym działaj, ok? Tu jest coś nowego i to wszystko jedno, czego to będzie dotyczyło. Ja nie mówię, że tutaj to jest połączone w jakiś sposób z pracą, ale może być z jakimś przypływem pieniędzy lub z czymś, w co wchodzicie na nowo i naprawdę dwa asy i to takie bardzo silne, które mówią o tym, że faktycznie coś tutaj się no, pozytywnego przed Wami rozpościera. To nie są emocje, tu jest bardziej to wasze myśli, inteligencja, nauka, realia przede wszystkim i właśnie ta konstruktywna krytyka, która się pokazuje. Wystarczy, że jej posłuchacie, nie wiem, może to być wasza własna, ale oparta na bardzo takich, wiecie co, na takich bardzo, jakby to powiedzieć, no na takiej energii ostrej, ok? Tutaj nie ma jakiegoś użalania się nad sobą, nie ma tutaj jakiegoś takiego biadolenia, tak? Tylko tu jest pójście do przodu, tak? Tu i teraz i macie podjąć to wyzwanie, tak? Więc tutaj, tak jak powiedziałam, działać, nie poddawać się, brać sprawy w swoje ręce. To jest jakby przejście z jednego etapu życia w drugi zupełnie. To jest karta śmierci, moi drodzy. Czyli zamykamy przeszłość, wchodzimy wtedy w coś nowego, bo w tym momencie, jeśli tego nie zrobicie, to tutaj nie ma miejsca na to nowe, bo cały czas jesteście wypełnieni tym, co jest tu i teraz, czyli coś, w czym się dobrze czujecie, ale jakby już stoicie w miejscu, tak? Więc jeśli chcecie się rozwijać dalej, wchodzimy w coś nowego, zamykamy tą przeszłość, robimy miejsce na coś nowego. No jest tutaj, są jakieś narodziny, jest jakaś transformacja, rozstanie z tą przeszłością, tak jak powiedziałam, rozpoczęcie tego, co nowe, możliwe, że lepsze i jakby zaczęcie wszystkiego od nowa. I zarówno karta śmierci o tym Wam mówi, ale i zarówno właśnie obie te karty mieczowe, as mieczy i królowa mieczy oczywiście też, bo to jest decyzja i as monet daje nam naprawdę dużą szansę na uzyskanie czegoś dobrego. Także tutaj nowe perspektywy, przeprowadzka czasami, jakaś odnowa, No, totalna jakaś zmiana tutaj też warunków waszego życia, może pracy jakiś, ok? Więc tu wy musicie sobie jakby dopowiadać już całą resztę. Jeśli chodzi o uczucia, moi drodzy, mamy kartę Asa Buław, więc tutaj w ogóle macie ten tydzień taki asowy, czyli nowe szanse, nowe możliwości, jakieś nowe rzeczy. As buław to jest dużo takiego ognia, czyli takie wprowadzanie jakichś nowych pasji, które będą Was oboje tutaj w tej Waszej relacji cały czas pobudzały do tego braku nudy, czyli tutaj ciągle nad czymś pracujecie. Tu jest podróż często pokazana, tu są nowe wyzwania, nowe jakieś hobby pokazane i jak najbardziej ruszenie po to. Ogień, ale też taki właśnie, jeśli chodzi pomiędzy Wami, bo mamy kartę kochanków, więc jakby wprowadzicie tutaj między sobą też troszeczkę takiego ognia, którego być może do tej pory troszeczkę zabrakło. Karta kochanków to jest karta decyzji, to jest karta, kiedy partnerstwo jest oparte na dużym zaufaniu do siebie. Bardzo często tutaj też w tej karcie, łącząc ją z tym asem buław, niestety może się pokazać jakiś romans nowy, więc no też zwracajcie uwagę na to, bo jest taki potencjał na to, że może być tak u któregoś z partnerów, że coś tutaj nam zaczyna jakby się pokazywać, co nie, to więc zwracajcie uwagę. Tutaj nie ma znaczenia, czy jesteście panią czy panem. No tutaj ktoś może... Wiecie co, nawet ja bym tak pomyślała, że niekoniecznie tu musi chodzić o jakąś osobę. Tutaj może być jakieś takie jakiś, wiecie co, ktoś może was zdradzać w jakiś sposób, że na przykład, nie wiem, nie wyraża wasz partner czy partnerka zgody na to, żebyście wy robili coś tam po kryjomu, okej, ale to tak bardziej sobie dogadzając w jakiś sposób. Okej, tutaj są małe rzeczy mogą być, ale to takie po prostu, na które po prostu <laughs> jakby nie macie zgody waszej partnerki czy partnera, a wy tutaj jakby będziecie troszeczkę tak cheating się mówi, tak, że będziecie troszeczkę oszukiwać tak na boku, ale to nie jest nic złego tutaj w związku z tą kartą, także jakby mimo wszystko jakby nie chcecie, żeby to tak wyszło na jaw, tak, więc tutaj jakieś takie się nam coś pokazuje takiego pikantnego, o tak to nazwijmy, tak? Więc tyle mam dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Radosnego tygodnia Wam życzę i przechodzę teraz do części dla singli i do usłyszenia.
I witam Was, moje drogie single. Słuchajcie, tygodnióweczka. Podkreślam zawsze na początku, bo być może są jakieś nowe osoby, które pierwszy raz tutaj się pokazują. Na pewno się spotkaliście z takim ogłoszeniem zawsze na samym początku, że czytanie jest ogólne, więc jakby nie musi z każdym z Was rezonować. Nie wszystkie karty tutaj są jakby pokazujące tą energię z waszej aktualnej, z waszego życia, czy z waszych sytuacji, w jakiej się znajdujecie, więc jakby bierzcie pod uwagę, że tu nie ma wyroczni, tak? I może to odbiegać zupełnie od tego, w czym wy się znajdujecie, to jest jak najbardziej normalne, więc nie przejmujcie się tym. Widocznie wtedy to czytanie nie będzie w 100% Wam jakby przeznaczone lub nic możecie tutaj nawet nie znaleźć dla siebie, więc nie ma nic złego, jeśli tak się wydarzy. Posłuchajcie wtedy sobie tej pierwszej części, może tam coś dla Was będzie, a jeśli nie, no to też taka jest możliwość. Temat pracy dla Was. Słuchajcie, macie kartę, w ogóle macie bardzo silne karty, zarówno jak i osoby, które są w relacjach. U Was to, co się pokazuje, macie kartę siły i macie kartę kapłana, więc lew i byk Wam się tutaj pokazuje, a i kartę macie 8 buław. Fajne karty, dlatego że jakby siła pokazuje nam to, że my jesteśmy w jakiejś sprawie bardzo kompetentni, bardzo znamy swoją własną wartość, wiemy, że damy sobie z tym radę. Tutaj jest osoba, która faktycznie wierzy w swoje siły, więc to jest bardzo dobra karta. Kapłan nam się pokazuje zawsze osoba tutaj, która ma niesamowitą wiedzę w jakiejś sprawie, zresztą nie w jednej, bardzo trzyma te swoje tradycje, raczej stara się tutaj wprowadzać swoje metody, swoją wiedzę, wykorzystuje tutaj w jakichś bardzo istotnych sprawach, ale jeśli, ja bym powiedziała, że jeśli chodzi tutaj, moi drodzy, ogólnie o te dwie karty, tu się bardzo pokazuje też współpraca jakichś dwóch osób przynajmniej, jeśli nie to grupy osób. I tutaj wręcz jakby jest namowa do tego, żebyście pracowali w tym tygodniu właśnie w grupie lub starali się wykorzystywać waszą wiedzę, waszą siłę, ale też i nie bali się jakby konsultować tutaj z osobami, które mogą mieć większą wiedzę w jakimś temacie niż wy sami. Tutaj nic nie ma złego, tutaj wam to może przynieść tylko jeszcze rozwój.
Możliwe, że wy sami lub ktoś, kto wam tutaj może w czymś pomóc, się pokaże też w tym tygodniu, w tej pracy, ale bardzo jest jakby energia pokazana, że wy możecie być taką osobą, która może się przyczynić naprawdę do rozwoju czyjejś kariery tutaj w tym tygodniu, albo poprzez jakby dzielenie się własną wiedzą, albo będziecie tutaj wy mentorem czy mentorką dla jakiejś osoby nowej zupełnie lub takiej osoby, która nie ma za bardzo tej wiedzy, którą wy tutaj władacie. Bardzo dobry czas dla was na podjęcie jakichś studiów, jakiejś szkoły, podniesienia kwalifikacji. Bardzo dobry czas na inwestycje, ale jeśli to o jakimś niskim ryzyku, więc tutaj nie ma nic złego, bo to i tak Wam przyniesie jakiś efekt pozytywny, jakiś rozwój i szansę na to, że możecie tutaj jakby uzyskać jakichś nowych klientów, pozyskać nowe szanse, nowe kontrakty, jakieś pieniądze tutaj do Was idą w ogóle ogólnie. Macie ósemkę buław jeszcze do tych kart, więc tutaj nie tylko siła, nie tylko wiedza, ale i też propozycje, jakieś bardzo szybkie działanie się pokazuje, dużo możliwości, dużo kontaktów, często zagraniczne. Wiecie co, tutaj są bardzo szybkie decyzje jakieś, które będziecie prawdopodobnie podejmowali właśnie w tym temacie pracy. Szybka realizacja jest jakichś działań. Czasami tutaj w tej karcie ośmiu buław pokazuje się też coś, co przychodzi z przeszłości do Was na nowo, zaczyna żyć swoim życiem i też tutaj jakby to spowoduje właśnie jakieś zyski dla Was, więc bardzo dobra energia tutaj w tej pracy. Macie jakiś cel, chcecie go zrealizować, to tutaj naprawdę nic nie jest w stanie Was powstrzymać, więc działajcie, bo macie naprawdę bardzo solidne karty. Teraz ta część dalsza jest troszeczkę trudniejsza, ale też jakby zapowiada, że jeśli tylko będziecie go chcieli bardzo, to spełnicie tutaj swoje marzenia. Dlatego, że mamy siódemkę mieczy. Ona nie jest fajną kartą niestety, ale to jest według mnie u Was bardzo powiązane z jakimś tokiem myślenia waszym własnym. Siódemka mieczy, albo ktoś, ale raczej wy, mi się wydaje, będziecie tutaj i powinniście wręcz działać w sposób taki, żeby nie zwracać na siebie uwagi, zbierać wiedzę i z tą nową wiedzą, z nową strategią wyzbyć się jakichś ograniczeń, bo zaraz za tą siódemką macie ósemkę mieczy, która właśnie pokazuje ograniczenia, bycie w ograniczeniach własnych myśli, jakby niedowierzanie do końca, że sobie poradzicie, jakby Nie dostrzeganie jakiegoś wyjścia z jakiejś sytuacji, zamykanie się, izolowanie często, ale poprzez brak wiedzy lub wasze własne ograniczenia, które są tylko w waszej głowie przeważnie, więc tutaj wyzbądźcie się własnych ograniczeń, uwierzcie w siebie, stawcie czoła obawom, jakie być może macie i ruszajcie do przodu, bo tutaj naprawdę przed wami widać, że nawet jeśli to ma być jakaś dłuższa droga, to dajcie sobie szansę na to, żebyście wybrali nawet tą dłuższą drogę, bo tu się pokazuje szansa na to, żebyście spełnili swoje marzenia. Macie dziewiątkę kielichów, czyli tutaj mamy spełnione marzenia. Może nie w 100% jeszcze, ale duży potencjał na to, że możecie to zdobyć. Karta dodatkowa to jest karta Asa Mieczy, więc tutaj znowu ta inteligentne postanowienia, wiedza, działanie, nie opieranie się na jakiejś intuicji, tylko raczej właśnie na logice, na inteligencji, jaką wy posiadacie, na wiedzy, tak powtórzę jeszcze raz, ale przede wszystkim działanie. Tutaj jest ruszaj do przodu, wykorzystuj sytuację, bo nie ma na co czekać, tak? Tylko kuć jakby żelazo, póki jest gorące, tak? Teraz jeśli chodzi o uczucia na ten tydzień, macie 4 miecze, więc tutaj tak, jest osoba albo oczekująca, która się na razie blokuje przed jakimś wchodzeniem w jakieś relacje, ktoś, kto musi sobie coś przemyśleć, nie spieszyć się na pewno, zadbać o siebie, poświęcić sobie trochę tego czasu, bo widać, że wy tego naprawdę bardzo potrzebujecie. Karta czterech mieczy, nadrabianie snu, zadbanie o siebie, tak jak powiedziałam. No raczej wstrzymywanie się póki co w tym tygodniu od tego, żeby tutaj, wiecie co, no bo to jest taka karta właśnie, tu nie ma za bardzo takiej miłości, ok? Na pewno nie do kogoś. Jeśli to do siebie, ale takie bardziej zadbać o siebie, tak? W tym sensie, bo wy po prostu nie macie czasu nawet na to. Wy tutaj jakby jesteście osobą, która troszeczkę pokazuje zmęczenie, ktoś, kto naprawdę ma wiele spraw na głowie, a niekoniecznie jeszcze musi sobie dokładać jakąś dodatkową, tak jak powiedziałam, na ten tydzień konkretnie. Niemniej jednak tutaj jest jakaś, nie wiem, osoba obok was, albo wy jesteście zainteresowani tą osobą, albo ta osoba już jest zainteresowana wami. Stoi tutaj jakaś przeszkoda na ten tydzień pomiędzy wami, ale to jest też karta wyborów, karta decyzji, karta pójścia dalej w jakiejś sprawie. Jeśli to jest tylko taki układ partnerski, koleżeński, no to tutaj macie na pewno osobę, która Szczerze życzę Wam wszystkiego dobrego i stoi po Waszej stronie w każdej jednej sprawie. Możecie liczyć tutaj na wsparcie czyjeś i to już jest dla Was naprawdę duży, duży sukces. W tej karcie kochanków mamy bliźnięta pokazane. Tu macie lwa i tego byka, tak jak powiedziałam. I to są chyba wszystkie znaki, jakie tutaj dla Was się w Waszej części akurat pokazały. No i chyba tyle mam dla Was do przekazania. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam udanego tygodnia i do usłyszenia, moi drodzy. Wszystkiego dobrego.